Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego wideo poradnika Ubierz się na rower. Dzisiaj przedstawiamy zestaw Assosa, zestaw akcesoriów i odzieży Assosa na najbardziej upalne dni. E, przyszło w końcu upragnione lato, po niezbyt obiecującej wiośnie nastały temperatury skłaniające wielu do narzekania i wspominania z urzewnieniem tych wiosennych e, niedogodności pogodowych, przed czym e, przestrzegam, ponieważ temperatur wysokich nigdy za wiele, lepiej się zawsze rozebrać niż ubrać. E, dlatego też będziemy się w tym odcinku skupiać na z, o, akcesoriach i tak jak mówiłem, odzieży Assosa do jazdy w najwyższych temperaturach. Parę tematów, a właściwie dwa będą nieco kontrowersyjne, a może i trzy. Także warto obejrzeć ten odcinek. Będziemy opowiadać o potówce, o koszulce kolarskiej bez rękawków, o stopkach, skarpetkach i o opasce, czyli w ogóle chyba wszystkie rzeczy poza potówką są kontrowersyjne. Zaczniemy sobie od potówki. W ogóle z potówkami jest trochę temat też kontrowersyjny, bo ja osobiście jestem, nie jestem zwolennikiem używania potówek latem. Jakoś jest mi w tych dwóch warstwach za gorąco, natomiast ja jestem osobą bardzo, bardzo, bardzo intensywnie pocącą się i w moim przypadku sprawdziłem to na sobie, raczej działa jak najmniej warstw, natomiast znakomita większość jednak używa tych potówek letnich. E, na przykład ja teraz, będąc w cieplejszym trochę klimacie niż polski, zauważyłem, że oni też tutaj, e, Francuzi z południa, często używają tych potówek jako właśnie takiej warstwy, która stanowi bufor między ciałem i koszulką i ona tak jakby jako pierwsza pochłania ten intensywnie wydzielający się pot z ciała, dzięki czemu nie jesteśmy, nie mamy uczucia mokrej skóry i mamy, mamy po prostu większy związany z tym komfort termiczny. Natomiast decyduje tutaj o, o sukcesie e, jakość potówki i oczywiście tutaj wśród kilku wiodących marek jest e, między innymi Assos, który dostarcza potówki bardzo dobre jakościowo, bardzo takie leciutkie, elastyczne. Ja mam tutaj na sobie wersję jedną z trzech, e, białą potówkę bez rękawków, jest jeszcze z krótkim rękawem oraz letnia z długim rękawem. Nazywa się podkoszulek na naszej stronie podkoszulek Assos No Sleeves e, Holy White. Od razu podpowiem, że nie ma w tym momencie na sezon letni czarnej wersji. Assos się prawdopodobnie nie wyrobił z prowadzeniem czarnej, ponieważ będzie ona w kolekcji jesienno-zimowej, no i zapewne też w przyszłym roku, dlatego teraz ku rozpaczy niektórych z Was jest dostępna tylko biała potówka. Ja mam na sobie rozmiar jeden, jestem typową M-ką i jedynka jest odpowiednikiem właśnie typowej M-ki. Kosztuje to to dwieście sześćdziesiąt złotych. Jest wykonany z bardzo leciutkich materiałów i tutaj chciałem na przykład obalić jeszcze kwestię tego, że należy brać potówkę w rozmiarze mniejszym niż by wypadało. Moim zdaniem potówki Assosa trzymają rozmiar, a też nie ma co brać za małej, bo ona wtedy będzie po prostu jakaś krępująca. Może być też za krótka i jak będziemy mieli za małą potówkę, to ona będzie wyjeżdżała ze spodenek. E, dlatego też nie powinno być Nie powinna być ona za krótka. dwieście sześćdziesiąt złotych kosztuje taka potówka, oczywiście te z rękawkiem i z długim rękawem są minimalnie droższe, natomiast wszyscy zwolennicy potówek na pewno będą z tego produktu zadowoleni. Ja jeszcze teraz przy okazji, zanim przejdziemy do innych rzeczy, takich bardziej praktycznego pokazania, to zaprezentuję na sucho koszulkę Mille G T No Sleeves męską czarną. Po pierwsze wspomnę jeszcze, że niektóre rzeczy Assosa są podawane w takich właśnie, w, jakby to nazwać, obwolutkach, kosmetyczkach, po-, pojemnikach czy to-, torebkach zapinanych na suwak, które po wyjęciu z nich produktu i po wyjęciu tego właśnie papierowego insertu, jak to się ładnie z angielskiego mówi, możecie wykorzystać jako kosmetyczkę, jako po prostu coś do przewożenia różnych kolarskich rzeczy, organizer i tak dalej. Także to w, w imię ekologii warto sobie zachować takie opakowanie na pamiątkę. Natomiast zanim przejdziemy do praktycznego pokazu koszulki tejże właśnie, ja ją mam dostępną w kolorze czarnym, dostępny jest jeszcze kolor biały, kosztuje czterysta piętnaście złotych. Jest to koszulka męska, są odpowiedniki też damskie, nazywają się oczywiście Uma G T, to jest Mille G T. I powiem szczerze, kontrowersje zaczynają się właśnie od tej koszulki, ponieważ wiele osób nie uznaje czegoś takiego jak bezrękawnik na rowerze. Natomiast nie da się ukryć, że w czymś takim jest po prostu dużo, dużo chłodniej, ponieważ odsłonięte przede wszystkim pachy, ale i ramiona, no, dają jednak dużo większe pole do popisu ciału, jeżeli chodzi o wentylację, a też wiatr owiewający nasze ciało, to chłodniejsze powietrze dociera po prostu w dużo więcej miejsc, no i jest to chłodzenie efektywniejsze. Koszulka wzorowana jest na standardowej koszulce Mille, to znaczy mamy te charakterystyczne dla Assosa dosyć pakowne kieszenie wykonane z innego materiału, z taką wewnętrzną zakładką, pozwalającą na przykład na tak jakby schowanie sobie tutaj telefonu, żeby on nam nie wyskoczył na jakiś, nie wiem, wyboju, podskakiwaniu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tu jest na przykład też pod kieszeniami, pokażę od razu, podgumowana sekcja, właśnie żeby nam się ta strefa kieszeni nie ruszała. Natomiast resztę zobaczycie już na ciele, z wyjątkiem tego, że warto pokazać, co będę też pokazywał, jak, jak ta koszulka już będzie na mnie, że jest to materiał bardzo cienki i właściwie zastosowane są trzy rodzaje materiału. Materiał z frontu jest też cienki, ale najgrubszy z tych trzech. Tak się przyjęło robić koszulki, że jednak ten front jest odrobinę grubszy. Boki koszulki to już jest w ogóle siateczka rajstopa, e, pończocha jak zwał, tak zwał, czyli bardzo, bardzo oddychający materiał, a plecy koszulki to jest trzeci rodzaj materiału, taki pośredni, też bardzo dobrze oddychający i właśnie ta stru-, ta struktura taka plastra miodu będzie sprzyjała wchłanianiu wilgoci z pleców i rozpraszaniu jej i oddawaniu właśnie w celu wysuszenia koszulki. Warto tu jeszcze wspomnieć o tym, że ona ma bardzo przyjemne zabezpieczenie zarówno tutaj przy karku, takie delikatne, też właściwie wykonane z tego samego materiału chyba co boki. No i jeszcze tutaj wokół rękawków, których nie ma, wokół tych otworów na ręce jest też ten materiał, który powoduje, że nie odczuwamy na skórze tych wszystkich szwów. Zaraz będę o tym mówił dokładnie, jak tą koszulkę założę. Także zrobimy sobie chwilową pauzę i zaraz zobaczycie, jak to wszystko leży. Tak więc tak oto prezentuje się na człowieku rozmiar M koszulki bez rękawków Assos Mille G T No Sleeves w kolorze czarnym i rozmiarze M. Kosztuje czterysta piętnaście złotych. I teraz pytanie się właśnie rozchodzi o to, że czy to jest trzepacki strój. W wielu, w przekonaniu wielu kolarzy tak, ponieważ przypomina i kojarzy się z triatlonem. Jeszcze jak dołożymy sobie do tego skarpetki stopki, to wyglądamy już mocno e, nie po kolarsku, nie według tej netykiety, netykiety, netykieta to internetowa, etykiety kolarskiej. Natomiast nie da się Velominati zasady, natomiast nie da się obalić e, faktu, że jest w takim zestawie po prostu dużo chłodniej. No, ilość odsłoniętego ciała owiewanego przez chłodne powietrze, z którym się zderzamy podczas jazdy, a także po prostu procent odsłoniętego ciała oddającego generowane ciepło jest po prostu dużo, dużo większy i jest to rozwiązanie, moim zdaniem, no nie ma się czego wstydzić, ja raczej staram się wyznawać zasadę i wyznaję ją i staram się przekazywać też ją Wam, dopóki nie robisz komuś krzywdy, to rób sobie co tam chcesz i to po prostu jeździ w tym, w czym ci wygodnie. Nie wlicza się tu krzywda wizualna, bo jak komuś się coś nie podoba i nie może na to patrzeć, to po prostu niech nie patrzy. Natomiast ja bardzo lubię, coraz bardziej lubię ten strój i bardzo też sobie go cenię właśnie nie tylko za to, że jest chłodniej, ale można się też trochę bardziej w nim opalić. Natomiast same materiały są bardzo przyjazne. Ja mam do tej pory dopiero dwie jazdy w tym stroju za sobą, natomiast jako osoba bardzo pocąca się bardzo sobie właśnie cenię to odprowadzanie wilgoci. Kieszonek staram się nie przeładowywać, ale tutaj widzę, że jest spory zapas możliwości i też one są dosyć tak jakby sztywno przytwierdzone do koszulki, nie będzie tutaj problemu z jakimś opadaniem, odstawaniem i tak dalej, i tak dalej. E, bardzo fajnie ta koszulka leży, ja też się dużo lepiej w niej czuję niż w koszulkach Assosa z, rę-, z rękawkami, ponieważ z racji swojej budowy ciała, e, mi trochę w Assosach jest przeważnie ciasno i tutaj brak tego rękawka jest zdecydowanym plusem. Bardzo przyjemnie jest, tak jak mówiłem już w tej części teoretycznej, wykończone tutaj to miejsce, które tak samo pod, pod pachą nie powoduje jakiegoś podrażnienia. E, bardzo jest ładnie osłonięty tutaj dół tego suwaka, też nie będzie nam tutaj mechacił spod-, spodenek, to też jest ważne, bo czasami ten suwak jest niezasłonięty i ten plastikowy element potrafi mechacić. Bardzo fajne materiały, bardzo to fajnie leży. I jeszcze chciałem, także polecam tą koszulkę, ewentualnie, e, drugi kolor jest dostępny, biały, polecam ją do jazdy w temperaturze powyżej trzydziestu stopni.
Jedną rzecz warto mieć na uwadze, nasmarować się trzeba bardzo intensywnie jakimś filtrem, kremem z filtrem przeciw opalaniu, czy tam do opalania, żebyście sobie nie spalili, zwłaszcza jak ktoś nie odsłaniał barków przez pół roku albo i więcej i nagle wyjedzie w takiej koszulce w środku lipca, to gwarantuję, że sobie spali skórę nieprzyjemnie, a potem ewentualne zmiany skórne niestety mogą się skończyć jakoś nie za fajnie. Natomiast kontynuując wątek tego stroju bardzo letniego, zanim przejdziemy na dół, to jeszcze sobie pokażemy, Assos ma coś takiego za osiemdziesiąt pięć złotych jak Summer Headband, również dostępne w kolorze czarnym i w kolorze białym. Ja tutaj jako miłośnik kolorów i nie zwolennik, że tak powiem, białego, to wybieram już z tego dwojga złego czarny. Natomiast długo się, się zastanawiałem, co takiego może ta opaska przynieść kolarzowi letniemu, natomiast wpadłem na dwie rzeczy. Jedna rzecz mi się uświadomiła ostatnio na dosyć intensywnym podjeździe, ja już jak mówiłem sto razy, bardzo się pocę i w moim przypadku na podjazdach bardzo takich e, upalnych, to ta lamówka, która jest w czapeczkach kolarskich i dolega do czoła, jest za mało tego, za mało jest tego, ta powierzchnia tak jakby chłonna jest za mała, co powoduje, że ja sobie w ogóle czasami chusteczkę tutaj pod, podkładałem pod tą czapkę, żeby jakoś w ogóle móc do, dojechać na szczyt góry. Natomiast okazuje się, że rozwiązaniem dla mnie może być taka opaska, która swoją powierzchnią tak jakby chłon-, chłonącą jest ta powierzchnia jest dużo, dużo większa. Ona jest wykonana z bardzo lekkiego, przyjemnego, syntetycznego materiału, który będzie tą wilgoć bardzo szybko oddawał. No i skutecznie zobaczcie, ile tego jest tutaj, ile tej warstwy jest zapobiegającej zalewaniu sobie twarzy przez pot i myślę, że to by mogło się, się sprawdzić w moim przypadku. Jedyna rzecz, która mi przychodzi do głowy, której nie zalecałbym, w przypadku której bym nie zalecał stosowania tej opaski, to są osoby pozbawione włosów z własnej bądź nie, niewłasnej woli. Jak ktoś jest łysy, mówiąc wprost, to niech sobie lepiej czapeczkę nosi, żeby zakrywał też całą twarz. Ja tu jeszcze na szczęście coś mam, całą głowę. Natomiast tu w ogóle ładnie to się wszystko prezentuje z kaskiem kask, ponieważ jeżeli dobrze go założyłem, to tutaj znak przynależności rodowej powinien być. Widać go?
O, tak.
Tak. Teraz z daleka widać, kto jedzie, po co i dlaczego. Natomiast tutaj też fajnie właśnie widać, że to nie koliduje z kaskiem oczywiście w żaden sposób i ta po-, powierzchnia zbierania potu jest po prostu bardzo, bardzo duża. Nie mamy w tym momencie daszka, ale no to jakoś trzeba będzie sobie po prostu okularami za zrekompensować. Także opaska dla wszystkich posiadaczy chociaż resztek włosów jest bardzo fajna i tych osób, które się bardzo, bardzo intensywnie pocą. Natomiast zostanę już sobie w niej. Ostatni składnik mojej dzisiejszej stylówy typowo letniej to są skarpetki, stopki. Tu również Assos ma coś takiego jak Hot Summer Socks, dostępne oczywiście też w kolorze białym i czarnym. Pokażemy na rozmiarze pani kamerzystki, która ma najmniejszą stopę z możliwych, czyli trzydzieści sześć.
E, trzydzieści osiem. Natomiast skarpetki stopki oczywiście można, jak już decydujecie się na pogwałcenie tych wszystkich zasad Velominati i jazdę w stopkach, to możecie sobie jeździć w stopkach cywilnych. Natomiast poza tym, że ten materiał jest bardzo fajny, syntetyczny, szybko odprowadzający wilgoć i taki mocno wentylowany tutaj z wierzchu, co widać na tym wierzchnim panelu, to te stopki Assosa mają jeszcze jedną fajną cechę, to znaczy taki mankiet, ten minimalistyczny mankiet wycięty w taki sposób, żeby zachodziło tutaj na piszczel, na tak jakby na tylną część stopy i osłaniało nam przed podrażnieniem sobie butem po prostu tej, tej części nogi, stopy. Tutaj się spotyka noga ze stopą, to już pytanie do, do biologów, jak to się nazywa. Natomiast to jest bardzo fajny, fajny patent. Skarpetki bardzo fajnie faktycznie oddychają, nie dochodzi do zapocenia. No i tutaj też odsłonięta ta, ta powierzchnia powoduje, że jest po prostu chłodniej, ewentualnie trzeba uważać, bo jak się uderzymy w coś kostką, na przykład w jakieś elementy, nie wiem, korby, roweru, ramy, to będzie nas oczywiście bardziej bolało niż w przypadku, gdy ta, gdy ta kostka jest osłonięta e, czymkolwiek. Natomiast ten zestaw super się sprawdza w wysokich temperaturach, tylko pamiętajcie, żeby odsłaniane po raz pierwszy od dawna miejsca nasmarować sobie kremem. Opasek nie stosować, jeżeli nie macie włosów, natomiast jeżeli macie to i pocicie się bardzo intensywnie, to bardzo to polecam. Dodam tylko jeszcze na koniec, że ja mam na sobie spodenki Mille G T S, które są niekwestionowanym liderem e, sprzedaży, zakupów tego roku i jest o nich osobny film, już właściwie nie jeden, także nie będziemy się za bardzo teraz nad tym roz-, rozwodzić.
I jest o nich film osobny.
Zestaw Assosa letni poleca się, nie przywiązujcie za bardzo wagi do tych wszystkich sztywnych reguł, po prostu jeździcie tak, żeby było Wam wygodnie, przyjemnie i żeby sprawiało Wam to przede wszystkim radość, bo o to w kolarstwie amatorskim chodzi. Tyle ode mnie w tym odcinku, do zobaczenia w kolejnych, cześć.